Modlitwa o sprawiedliwość. Panie Boże sprawiedliwy i miłosierny, Ty znasz serca ludzi i widzisz wszystko, co ukryte. Ty wiesz, jak często sprawiedliwość na ziemi bywa zraniona, jak często prawda zostaje uciszona, a niewinność zapomniana. Przychodzimy dziś do Ciebie, Panie, nie po to, by osądzać innych, ale by prosić Cię o serce prawe, czyste i odważne. Bo tylko człowiek, który sam żyje w prawdzie, może nieść sprawiedliwość innym. Panie, naucz nas widzieć świat Twoimi oczami, nie przez pryzmat złości, gniewu czy uprzedzeń, ale przez pryzmat miłości i dobra. Daj nam mądrość, by rozpoznawać, co jest słuszne, i odwagę, by za tym iść, nawet wtedy, gdy jest trudno. Spraw, aby Twoja sprawiedliwość zstąpiła na ziemię, w miejsca, gdzie panuje krzywda, gdzie ludzie są zapomniani, gdzie bieda, samotność i niesprawiedliwość ranią serca. Przyjdź, Panie, tam, gdzie ktoś niesłusznie cierpi, gdzie brakuje głosu prawdy, gdzie zło wydaje się triumfować. Ty jesteś Bogiem, który widzi wszystko, nawet łzę, która spada w ukryciu. Daj, by w naszych sercach nie było chęci zemsty, ale pragnienie dobra i pojednania. Bo Twoja sprawiedliwość, Panie, nie jest karą, jest uzdrowieniem. Nie jest gniewem, jest miłością, która przywraca porządek i pokój. Naucz nas walczyć o sprawiedliwość, ale w sposób, który nie rani. Daj nam serca pokorne, które szukają prawdy, i ręce, które niosą pomoc zamiast osądu. Niech Twoja sprawiedliwość dotknie rządzących, by decyzje podejmowali w prawdzie i dla dobra ludzi. Niech dotknie sądów, które mają rozstrzygać w imię dobra, by nigdy nie zapomniano o godności człowieka. Niech dotknie każdego z nas, abyśmy umieli być uczciwi wobec siebie i innych. Panie, Ty jesteś światłem w ciemności, Ty jesteś prawdą, która nie przemija. Przyjdź i odmień świat, który często od Ciebie odchodzi, bo tylko w Tobie sprawiedliwość ma sens. Daj, by sprawiedliwość Twoja zwyciężała w ciszy serca, w prostych gestach, w miłości do bliźniego, w odwadze mówienia prawdy nawet wtedy, gdy świat woli milczeć, bo Ty, Panie, jesteś sędzią, który nie potępia, lecz przebacza. Jesteś Bogiem, który naprawia to, co złamane i wypełnia to, co puste. Spraw, byśmy umieli ufać, że nawet jeśli dziś sprawiedliwość wydaje się ukryta, to Ty działasz w swoim czasie, w swoim planie, w swojej miłości. Bo Twoja sprawiedliwość to nie kara, lecz zbawienie. To nie koniec, lecz nowy początek. Niech nasze serca zawsze szukają Twojej prawdy, a nasze życie będzie świadectwem, że sprawiedliwość i miłość nigdy się nie wykluczają, bo obie mają swoje źródło w Tobie. Amen.